Cześć! Witam Was serdecznie w następnym odcinku z Ikao. <laughs> Na wstępie powiem Wam, że e, nagrywam to drugi raz, ponieważ za pierwszym razem okazało się, że dźwięk audio mi się nie nagrał. A grałam godzinę, słuchajcie. I e, wiem już, co nas tutaj czeka, dlatego dzisiaj nie będę mydlić oczu o spokojnej atmosferze. <laughs> Bo poprzednio jak robiłam te poziomy, to prawie pada wyrzuciłam. <laughs> Także mm, zaczynamy po prostu. A, no i właśnie. Zaczynamy tutaj yy, z grubej rury. Ten odcinek zrobimy taki trochę bardziej rozrywkowy. O ile się uda przejść tutaj ten kawałek. No jak raz mi się udało całe. Okej, a spróbujmy to po prostu dołem. No... Tutaj właśnie jest to, że o jeden krok za dużo się zrobi tym kosmitem. I już jest poracha. Noż nie do wiary. Powiem wam, że ten kosmit jest naprawdę bardzo ciężki do przejścia. A dlaczego ja tak zrobiłam? Obrażam się na tą grę. Ale już mi tutaj idzie o wiele lepiej niż poprzednio. Patrzcie, od razu przeszłam praktycznie. Wow! <laughs> Szaleństwo. No dobrze. I tutaj jest właśnie ten poziom, który po prostu rozwalił mi system tak bardzo. <laughs> Robiłam go chyba przez pół godziny. Także prawdopodobnie po prostu całość wam przyspieszę, bo nie wiem, jak długo mi tym razem zejdzie. Mam już jeden system opracowany mniej więcej, jak to powinno się zrobić, no bo tak jak mówię, no robię to drugi raz. Mm, także myślę, że no pokażę wam pewnie całość, no chyba że znowu będę grać sto lat. <laughs> Ale w przyspieszeniu, także y, jeśli będę gadać, no to ewentualnie takie fajniejsze teksty wam wrzucę. No. No to lecimy. Okej. A tak się chwaliłam, że już mam system na to. <laughs> Dlaczego?
Ej, jak ja to teraz przejdę, to chyba padnę. O matko! Nie wierzę! Co jest? Jakim cudem ja to przeszłam tak szybko? O, ja cię kręcę. Nie wierzę. No normalnie biorę i nie wierzę. Jakim cudem? Nie no, wiecie, wiadomo, nie żeby to było coś złego, że to przeszłam. <laughs> Po prostu jestem w totalnym szoku. Tego nikt się nie spodziewał.
Spodziewał! Byli w totalnym szoku!
Tutaj mnie nie złapią. A! No nie! Please, God, no, please! A! A! Okej, tu jestem chwilowo bezpieczna. Tak samo tu. Nie wierzę, jeśli ja to teraz przejdę. Nie zbieram już tego. <laughs> Właśnie miałam mówić, że ja tego nie chcę nawet zbierać teraz. Bo wiem, jak to się skończy. No weź, Kosmit. Czy ktoś wie z was, jak ta postać ma na imię? Jak nie, to dalej będę mówić na niego Kosmit. Kosmit jest strasznie ciężki do przejścia. Dajcie znać, jeśli graliście, czy te poziomy właśnie trzy są dla was trudne. No ja się z nimi, mówię wam, męczyłam, kurde, godzinę praktycznie. Z trzema poziomami. I to były okropne poziomy. Także sama nie dowierzam, że mi się udało e, tak szybko to zrobić. <laughs> Omygy, omygy, omygy! Ja nie wierzę. Nie! Kurwa!
Ja cię nie wierzę. Nie do wiary. No to dobra, to były w takim razie cztery poziomy przez godzinę, ale i tak męczyłam się z nimi zdecydowanie za długo. Leć do tego. Tak, tutaj też miałam chyba problem. O nie. Dobra, muszę sobie przypomnieć, bo na pewno e, za pierwszym razem no nie ma szans, żeby się to udało. Ale dajcie znać właśnie, jeśli graliście, po pierwsze, czy to jest łatwe, a po drugie, czy wy umiecie, dajmy na to, e, w ciągu trzech prób na przykład przejść całe, całą, wiecie, planszę. No bo wiecie, trzeba poznać trasę i tak dalej, nie? Ciężko jest e, w tych nowych miejscach bez poznania trasy. W ogóle jest ciężko. Widzicie, no tutaj to już mi idzie nieco gorzej. No ale tak, na hura bura znowu e, robię. Patatajam do przodu. Bez zastanowienia, bez opamiętania. Tym naszym kosmitem. Ale to jest e, ostatni poziom tutaj w tej, e, w tym wymiarze. Oh no. Chyba że znowu coś źle policzyłam, ale <laughs> ja, oddajcie mi naszego liska, ja nie chcę być tutaj. Ja nie chcę grać już tym kosmitem więcej. <laughs> Wystarczy mi. Jak odpocznę od niego, w sensie, wiecie, <laughs> następny raz gram dopiero za dwa tygodnie, bo teraz na ten kolejny piątek przewidujemy opowieść o dwóch braciach, więc yy, odstresuję się może troszkę od niego i wtedy... I co to było?
Jak się odstresuję, no to wtedy mogę może z nową energią wrócić do tego kosmita. Zresztą zobaczymy, co nam szykują w, w tym normalnym świecie, naszym pierwszym jakby, nie? Dobra, już nie gadam. Muszę się skupić na tym, żeby to przejść. No przecież mu kliknęłam! <laughs> Co to miało być? Ja cię nie wydolę za chwilę. Krzywo spadłam, tak? Okej. Nie mogę taka narwana być. Przynajmniej już opanowałam, jak się tym dziadem steruje. Chociaż nie zawsze się udaje tak, jakbym chciała. Tutaj w tym etapie dalszym trzeba chyba odważniej po prostu. Nie zastanawiać się, tylko lecieć dalej. No to jest też kwestia ułożenia. Miałam prawie idealne ułożenie. Bo one cały czas się kręcą, niezależnie od tego, czy nam się uda, wiecie, e, przejść, czy nie. One cały czas idą swoim jednym rytmem. Dlatego czasem się właśnie fajnie układają, a czasami jest do bani. Aaaa! Bliżej środka, Natalia, bliżej środka. No. Ja nie wierzę. <laughs> To znaczy tak, teoretycznie mam odblokowany już ten poziom normalny, kolejny, ale chciałam to zrobić tutaj, wiecie, z wami jakby na wizji. O ja pierdzie- pierdzielę.
A tam już jest koniec! Dobra. Myślę, że zaraz to ogarnę.
A few moments later.
Ja nie wiem, to naprawdę na milimetry. Ja mam wrażenie, że on czasami nawet jeszcze tego nie dotknie, a już... Um, a już jest, wiecie, zabity. Albo czasami za wysoko leci, jakby za szybko ta jego wysokość się zmienia. Ale prawie było. No a teraz się nie podniósł, no ja nie wiem. Nie ogarniam tej kuwety. No, ostatni mnie zniszczył znowu. Ale i tak, uwierzcie mi, jest o wiele lepiej niż yy, na tych poprzednich próbach. No nie. Przynajmniej w tym poprzednim etapie było jeszcze gorzej niż, niż teraz. Hmm, się zaczepiłam bez sensu. Tak, ale myślę, że właśnie dojdziemy do tego momentu, gdzie doszłam wcześniej i to będzie koniec odcinka, bo teraz też mam czas ograniczony właśnie ze względu na to, że już cały ten odcinek nagrałam. No ale z drugiej strony możemy się tak tutaj bawić jeszcze, <laughs> wiecie, pół godziny. Mam już dość tego wymiaru zegarowego. Serio. O mygy! Jest! Co? Jeszcze jeden? To ileż tego było? Ja już nie pamiętam nawet. Aha, dobra. To to będzie chyba ostatni.
Przejdziemy to szybko. Mam nadzieję. Łamią mi jajca. Chociaż teoretycznie, no ja wtedy przechodziłam górą, a może faktycznie byłoby lepiej e, dołem tam. No bo po coś te e, kostki są, tak mi się wydaje. No weź, nawet nie zdążyłam dobrze przycisnąć, a jak kiedyś potrzebowałam, jak przyciskałam, to nie. To żeś kosmicie stwierdził, że, że nie nacisnęłam. Czy wy to widzieliście? No to tam się chyba trzeba będzie zatrzymać, dosłownie na chwilę. Noż! Ale mówię, to jest wszystko kwestia chyba ułożenia faktycznie tych kulek. A już tak dobrze szło. No przecież nie dotknęłam nawet tej głupiej kuli. Będą mi się teraz te kule śniły po nocach. A spróbuję to, słuchajcie, tam e, przeskakiwać, wiecie, e, po tych słupkach. No co? <laughs> God, please. Ja dole.
Shit! Trzeba się tam na tym zatrzymać. Tu mnie nie złapią. Ani tu. Jest. I to koniec kosmity. Tak? Błagam, oby to był koniec. Tak, <laughs> wyszliśmy z tego głupiego wymiaru. Dziękuję. <laughs> Jak mi miło wrócić z powrotem do Ikao. Mój ty kochany lisku. Ale tutaj się rozstajemy, kochani. Serdecznie wam dziękuję <laughs> za oglądanie, za obecność. Mam nadzieję, że już tutaj będzie o wiele spokojniej, bo uwierzcie mi, tak dało w kość granie tą, tą postacią naszą białą w tym głupim wymiarze beznadziejnym, zegarowym, że z gry bardzo uspokajającej po prostu zaczęłam wychodzić z siebie. No mówię, poprzednio jak nagrywałam, to praktycznie pad wyrzuciłam. A praktycznie chciałam rzucić padem w telewizor. <laughs> Dobra, koniec tego wywodu. Y, oczywiście zostawcie subskrypcję, komentarz, dzwoneczek, żebyście nie przegapili już żadnego filmu. I w kolejny piątek widzimy się właśnie w historii o naszych dwóch braciach. A najbliższy film to będzie wyzwanie wężownika już we wtorek. Aha, jeszcze sześć osób i będziemy mieć sto subskrypcji na kanale. <laughs> I to w takim szybkim czasie. Dziękuję wam ślicznie. A teraz do usłyszenia. Cześć!